Hejołka wszystkim! Witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do was z filmikiem, który bardzo, bardzo chcieliście, żebym nagrała, a mianowicie jest to filmik o organizacji mojej toaletki. Zmotywowałam się w końcu, żeby ją posprzątać, a naprawdę to było nie lada wyzwanie, bo ta toaletka była w stanie opłakanym, był tam taki syf, że nawet ja sama nie potrafiłam się w niej połapać, ale w końcu ją posprzątałam, jest już ładnie i dzisiaj mogę wam pokazać wszystkie moje kosmetyki. Ale zaczynając od samego mebla, samej toaletki, no to szczerze średnio ją polecam. Jest to toaletka z Allegro, ale no rozwaliła mi się szafka, zresztą jak tutaj widać, ona się nie domyka. Tam jest jeszcze jedna, zresztą wam pokażę, ta rozwalona. Jak na toaletkę, którą mam jakieś 2 lata, to średnio się sprawdziła, no ale cena też mówi sama za siebie, droga to ona za bardzo nie była. Jak na toaletkę oczywiście. No ale dobra, myślę, że nie ma co przedłużać, chyba mniej więcej w skrócie powiedziałam co i jak, także teraz przechodzimy do przeglądu tej toaletki.
And it's not easy, but still I'm right here, screaming I'm good, I'm good, yeah.
No, trzeba przyznać, że dresy to ja dzisiaj naprawdę ubrałam stylowe, ale toaletka w całokształcie prezentuje się tak. Mam wrażenie, że ona sprawia takie wrażenie bałaganu, ale jak się wchodzi do mojego pokoju od tej strony, aż tak tego syfu za bardzo nie widać. Także no, a stołeczek też jest z Allegro. Tutaj z boku jest jeszcze szafka, która już nie wchodzi w skład toaletki, ale też mogę wam pokazać, co na niej się znajduje, ale zacznijmy od tej części. Na wstępie, na samym przodzie widzimy giga lustro i uwaga, uwaga. Ding! Proszę bardzo, więcej światła. Tak to wygląda, są tutaj takie kule, coś w stylu takiego lustra hollywoodzkiego właśnie. Nie wiem, czy gasić te światło, czy zostawić. Na razie myślę, że mogą zostać, dopóki wam nie pokażę tej góry, bo przy okazji będziemy mieć ładne oświetlenie. Trzeba przyznać akurat, że oświetlenie jest całkiem fajne i tutaj dokładnie wszystko widać na twarzy i można się ładnie, dokładnie pomalować, więc to akurat jest na plus. Ale zaczynając od tej strony, tutaj jest szkatułka, w której zawsze trzymam waciki i patyczki do uszu, jak na przykład, wiecie, zmywam makijaż, czy muszę coś domyć. Ta szkatułka właśnie do tego mi tutaj służy, ale na chwilę obecną nie ma w niej nic oprócz jakichś sztucznych rzęs, nie wnikajmy. Ale w najbliższym czasie będę musiała to uzupełnić. Tutaj mam pędzelki, które właśnie dzisiaj specjalnie do tego filmu zmotywowałam się, żeby umyć do wszystkiego. Pudry, bronzery, róże, cienie, wszystko. Po prostu wszystko. Tutaj jest taka dodatkowa szkatułka, w której trzymam na przykład masażer do skóry głowy, zalotkę, której w sumie nie używam, nie sprawdza mi się totalnie, moje rzęsy są tak sztywne, dosłownie jakieś sztylety, ja nie mogę nic z nimi zrobić, dosłownie nic, one w ogóle się nie podkręcają, także ja już się do tego przyzwyczaiłam i wiem, że ta zalotka mi niczym nie pomoże, także ona po prostu sobie tu siedzi, bo ma ładny kolor, tako dla wyglądu, czemu by nie. Jeszcze jest taki masażer do buzi, no jakieś tam, wiecie, odżyweczki, pilniczki, jakieś pensetki, inne takie duperelki. Lecimy tutaj dalej z tą stroną, a po tej stronie <laughs> pięknie wyglądam. Po tej stronie, jak widać, mamy lustro, które tutaj akurat ma funkcję przybliżenia. Jak odwrócimy, to jest już w takim normalnym klimacie, jest nieco brudne, ale nie musimy na to zwracać uwagi. No a pod spodem są jakieś spineczki, pierścionek, Jakieś takie, wiadomo, tiruriru, rampu pampu, duperele. A za toaletką jest, teraz muszę wyłączyć, takie miejsce, gdzie po prostu trzymam gumki, bo one mi się tu nie gubią. Jak sobie zakładam na tą kulkę, to mi się po prostu nie gubią, dlatego one są tak z tyłu tutaj schowane. Tutaj mam jeszcze na okulary taki rzemyczek i żel antybakteryjny, on tak sobie tutaj wisi, bo czemu by nie? Tak wygląda ta największa główna szuflada. Szukałam toaletki, która będzie bardzo pojemna i zmieści mi dużo kosmetyków, ponieważ jak wiecie, bądź nie, ja kosmetyków naprawdę mam sporo. Potrzebowałam też dużo miejsca. Wiele kosmetyków jest moich, które sama sobie kupiłam. Wiele z nich dostałam, kolejne były z jakichś paczek PR-owych, ze współprac, dlatego potrzebowałam bardzo dużo miejsca, żeby to wszystko trzymać. No i w sumie to miejsce uzyskałam dzięki tej szufladzie, tej szufladzie, tej szufladzie, a ta w sumie jest średnio użytkowana, ale jest. Zresztą sami zobaczcie, co ja wam tutaj będę zdradzać. Może pójdziemy najpierw w stronę rzeczy do makijażu, a mianowicie tutaj jest pierwsza przegródka, w ogóle te przegródki wszystkie są z Pepco, jakby ktoś się zastanawiał. W pierwszej przegródce mamy tusze do rzęs, czy to jakieś większe, czy to miniaturki, z takich, które mogłabym wam polecić, to zdecydowanie jest ten Too Faced Better Than Sex oraz ten z Maybelline. Tutaj jeszcze z Benefitu mam taki fajny żel do brwi, który właśnie sprawia efekt takich, wiecie, ulizanych brwi, takich uczesanych do góry. Tutaj też do tego bardzo fajnie sprawdza mi się mydełko, żeby tak sobie te brwi zaczesywać. I również mam coś najlepszego na świecie, czyli cień do brwi z The Balm. To już jest chyba moje trzecie opakowanie. Odkąd pamiętam, zawsze używam właśnie tego do brwi i to mi się zawsze sprawdzało. Nie jest jakieś drogie, myślę, że na Cocolicie na spokojnie to znajdziecie. Kolejna przegródka to jak widać są pudry. Zdecydowanie jest to kosmetyk, którego nie może zabraknąć w mojej toaletce, którego zawsze jest najwięcej, bo ja akurat pudry bardzo lubię. Lubię mieć na buzi taki efekt właśnie zmatowienia. Z takich pudrów, które najbardziej mogę wam polecić, to zdecydowanie ten z I Love Revolution banankowy. Lovely Pink Army Fix and Run, też bardzo fajny. Oczywiście klasyk nad klasykami, który już u mnie, jak widać, jest bardzo zmarniony. Zresztą już tu zostało też niewiele. Wibo Banana Powder jest taniutki, a naprawdę fajny. To samo z tym Rice Powder z Wibo. Także z pudrów to głównie na tyle. Reszty jeszcze nie testowałam, więc nie mogę za bardzo o nich nic powiedzieć. A tutaj z boku mamy różne korektory, podkłady i tak dalej, i tak dalej. A w zasadzie pojedyncze sztuki można powiedzieć. Kiedyś miałam tych podkładów, korektorów masę, dosłownie masę. Postanowiłam, że będę je na bieżąco zużywać, bo one też szybko się przeterminowywały i też no było to strasznie mało ekologiczne w momencie, gdy dostawałam ze współpracy jakieś kilka podkładów i potem na drugi dzień kupowałam sobie jakieś nowe, wiecie, jakby wolałam to zużywać na bieżąco, ewentualnie komuś dawać i dlatego teraz czekam, aż zużyję ten podkład i dopiero wtedy kupię sobie jakiś nowy. Na razie mam właśnie z Clinique'a i powiem wam, że jest naprawdę fajny, z ręką na sercu mogę wam go polecić. Zresztą to samo jak z tym korektorem z Eveline, to już jest chyba moje drugie opakowanie, bardzo fajny korektor, tylko że teraz jest na mnie nieco za jasny, bo jest to kolor 02, a ja się teraz przez wakacje trochę opaliłam, także no muszę jeszcze nieco poczekać, aż mi ta opalenizna troszkę zejdzie. Tutaj mam jeszcze jakiś krem BB, który też właśnie dostałam kiedyś ze współpracy, ale jest bardzo fajny i fajnie dostosowuje się naszego koloru skóry. Tutaj również taka miniaturka. A tutaj jak widać na górze cały czas mi coś spada, coś mi tutaj się kręci, a mianowicie są to takie też miniaturki z kalendarzy adwentowych, na przykład Fenty Beauty.
Siema! Piękny rozświetlacz. Aż czasami mi szkoda, że ja rozświetlaczy nie używam, bo naprawdę akurat ten jest śliczny. Jak widać tutaj taki ładny połysk, taką taflę. Tutaj równie fajny, tylko tym razem bardziej wchodzący w złoto niż w srebro. Jest jeszcze bronzer z W7, który miałam kiedyś w kalendarzu adwentowym. Tutaj róż Hot Mama, którego w sumie jeszcze za bardzo nie używam, więc też nic nie mogę powiedzieć, ale jest z The Balm, czyli z tej firmy, z której jest również mój cień do brwi, czyli w sumie z firmy, którą w teorii bardzo lubię. Jeszcze oni mają bardzo fajne bronzery. No tutaj jest jeszcze puder taki przenośny właśnie też. Sexy Mama! Oh yes! Zresztą oni mają takie śmieszne opakowanka tych swoich produktów. Kolejną przegródkę zaczynamy od bronzerów. Pierwszy jest to bronzer, który swego czasu był bardzo popularny na TikToku, a mianowicie bronzer z Shein. Ale powiem wam, że mi się tak średnio sprawdził. Nie potrafiłam go za bardzo rozsmarować na buzi, ja też rzadko używam mokrych bronzerów, dlatego też bardziej preferuję takie suche. Zresztą no na przykład takie jak tutaj mamy. To jest w ogóle super bronzer, ale on mi się tak... O Jezu, już widzę, że usyfiłam opakowanko. Tak mi się posypał. To jest bronzer z Nam. On ma piękny kolor, ale straszliwie się sypie. Zresztą do niego chyba trzeba kupić taką specjalną paletkę, ale w tej paletce mieszczą się 4 takie bronzery. A z drugiej strony po co mi 4, jak mi się podoba jeden ten odcień, co nie? Tutaj też jest bronzer z Fenty Beauty, który również mi się posypał, jak byłam w Stanach, więc ja mam po prostu jakiegoś giga pecha do tych bronzerów. Serio. Pewnie będę musiała się zaopatrzyć w jakieś nowe, bo to jak widać już są całe posypane. Tutaj jeszcze mam jakiś rozświetlacz, róż i właśnie też bronzer, który teraz niedługo będę też testować. Tutaj też mamy rozświetlacz z kalendarza adwentowego, ale no ja też mam sporo tych rozświetlaczy, a w zasadzie sama ich na co dzień nie używam, więc też nie wiem, po co mi są. Ale no, po prostu są, może kiedyś się przydadzą. Tutaj jeszcze mam błyszczyki. Fenty Beauty właśnie taki błyszczyk, kolorek Fenty Glow. Taki błyszczyk, który był w kalendarzu adwentowym już praktycznie cały, został przeze mnie zużyty, ale naprawdę bardzo ładny odcień, jest to odcień Fussy. I mam jeszcze jeden błyszczyk z tej serii, z tym, że jest cały przezroczysty, nie pamiętam jak się nazywa, jest gdzieś w którejś torebce, bo zazwyczaj właśnie do torebek zabieram błyszczyki, bo to jest najlepsza opcja. Najlepszy błyszczyk na świecie, tutaj też jest moje drugie opakowanie, jak widać prawie że całe wykończone, z Too Faced i jest to błyszczyk, który powiększa usta. Na ustach wygląda bardzo ładnie, ma małe drobinki brokatu i się tak mieni, ale jak posmarujecie go, to będziecie czuć taki efekt mrowienia, poza tym te usta zmienią wam leciutko kolor na ciemniejszy. Oh, po prostu takie juicy, że serio, genialne! Mam jeszcze dwa rozświetlacze z Miss Sporty, stare jak świat, ale dalej się fajnie sprawdzają, zwłaszcza jeżeli chcę sobie podkreślić kącik oka. Tutaj też rozświetlacz z bodajże, nie pamiętam, Benefitu? Benefitu, miałam rację. No i tutaj już bardziej przechodzimy do strefy pielęgnacyjnej, mianowicie tutaj są rzeczy głównie do włosów. Moja ulubiona odżywka z Davre w formie właśnie takiego olejku, odżywka w formie kremu, to akurat jakieś kleje do paznokci, do rzęs, inne takie duperelki. Tutaj jest również żel do stylizacji włosów, taki utwardzający, który też często używam sobie do brwi, żeby sobie właśnie tak podnieść, bądź ulizać włosy, to też się fajnie sprawdza do ulizania włosów. Olejek arganowy do końcówek, odżywka do rzęs, produkt, który się punktowo nakłada na niedoskonałości. Tutaj z tyłu, jak widać, też mam jakieś gadżety, jakieś pierdółki, a mianowicie tutaj jest zestaw taki podróżny ze szczoteczką, pastą i tak dalej. Nieodpakowany puder pod oczy, ten słynny spray do odrostów, który tak naprawdę sprawdza się fajnie jako robienie piegów, chociaż Mi średnio się sprawdził, szczerze mówiąc. Jeszcze nie rozpakowany mój ulubiony tusz Better Than Sex Too Faced, zestaw do robienia henny na brwie, jest tutaj z tyłu. Balsamy do ust. Moje ulubione balsamy to są z The Body Shop, najlepiej mi się sprawdzają, najlepiej nawilżają usta. Tutaj akurat mam zapach truskawki, tutaj mango, ale zdjęta naklejka i różowego grejpfruta. Jest jeszcze taki krem, który w zasadzie nakłada się wszędzie, gdzie po prostu ma się suchą skórę, także to się akurat fajnie sprawdza. No a tu jeszcze jest taka maska na noc do ust, właśnie też jak ma się suche usta. Ja ostatnio mam z tym spory problem, ze względu na zmieniającą się szybko temperaturę, ale mam nadzieję, że te produkty sprawią, że troszeczkę mi to przejdzie chociaż. Tutaj jak widać jest brud, syf, malaria i jeszcze więcej innych gówien, <laughs> ale to dlatego, że nie jestem w stanie tego po prostu poukładać, tych kosmetyków jest zdecydowanie za dużo. Zaczynając od boku, to mamy tutaj szczotkę włosów z Olive Garden, bardzo fajna, jedna z moich ulubionych szczotek. No jak widać nie ma tu porządku. Tutaj z boku mam kremy do twarzy z Cetaphilu, takiej skóry z niedoskonałościami, bardzo fajne kremy, to jest akurat stary. Tutaj mam nowiutki zakupiony, tak samo jak żel do twarzy, też nowiutki z Cetaphilu. To jest krem również nowiutki z La Roche-Posay, SPF 50, fajnie się wchłania na buzi, no świetny krem. Widziałam go gdzieś ostatnio na TikToku, dlatego stwierdziłam, że sobie zakupię i przetestuję i faktycznie sprawdza się bardzo fajnie. Tutaj też jest takie serum, które super sprawdza się pod makijaż z Tołpy. Toniki z Pixi, oczywiście niezastąpione. Bardzo lubię toniki z Pixi, jak zresztą tutaj widać miałam większą wersję, ale już praktycznie cały został zużyty. Mam jeszcze takie miniaturki, dlatego też będę się zabierała do zużywania ich, żeby też tutaj troszeczkę zwolnić miejsca. Tutaj też z Mario Badescu, mam nadzieję, że dobrze to czytam, są również takie mgiełki aloesowe z różą, coś tam, coś tam. Fajnie się sprawdzają w lato, żeby się tak nawet ochłodzić jako taka mgiełka. Super sprawa, serio. Tutaj dezodorant, ale to klasyk, jakiś serum z Sephory, tutaj są takie spraye z kalendarzy adwentowych, bardzo dużo rzeczy jest tutaj z kalendarza adwentowych, bo nie zdążyłam tego wszystkiego zużyć. Tutaj na przykład jest jakaś mgiełka do ciała oraz mgiełka, którą możemy psikać na poduszkę, żeby tak odświeżyć zapach naszej pościeli. Octenisept, którego bardzo lubię używać, na przykład jak wycisnę sobie pryszcza. Nie powinno się tego robić, moi drodzy, ale no nie oszukujmy się, że to czasami kusi i czasami się po prostu zdarzy tego pryszczola wycisnąć. Także Octenisept sprawdza się super, żeby odkazić taką rankę, żeby po prostu nam się szybciej zagoiło. Tutaj jeszcze zauważyłam, że mam jakieś tam maseczki, jakieś kremiki, balsamy z Pixi i mam jeszcze fajną bazę pod makijaż z Nyxa, bardzo fajna. Ona jest, żeby zakryć pory. Wtedy ma się taką gładszą buzię, chociaż dawno jej w sumie nie używałam, to jak wcześniej jej używałam, to była cool. Także mogę Wam polecić. Wydaje mi się, że w tej szafce pokazałam Wam wszystko. Jak widać, nie chce ona za bardzo ze mną współpracować, ale o tym już mówiliśmy. Ta toaletka składa się z tej głównej jednej części i tutaj jest jeszcze druga część. Z boku właśnie są takie koszyczki. To akurat mam jakiś tonik, który na co dzień używam. Tu mam koraliki, które przyklejam sobie czasami, jak robię jakiś bardziej szalony makijaż do oczu, ale jak widać opakowanko mi się zepsuło, dlatego one teraz leżą tutaj na wierzchu. I brońcie, Panie Boże, schowałabym to tutaj i ta szafka by mi zleciała nagle na dół, to te koraliki by się wszędzie posypały. Już raz miałam taką sytuację, dlatego wolę tego nie testować kolejny raz, bo wiem, że to się sprząta masakrycznie. Także one sobie na razie leżą tutaj, jak będę potrzebowała ich użyć, to po prostu to zrobię. A przechodząc do tych koszyczków, mam tutaj głównie jakieś takie zapachowe rzeczy, typu perfumy, balsamy, na przykład tutaj mam mgiełki z Victoria's Secret, perfumy z The Body Shop, z Bath & Body Works balsam, z Victorii balsam, Victoria, Victoria, a w zasadzie Pink, no ale to jest głównie ta sama firma. Tutaj The Body Shop albo Bath & Body Works, no głównie z tych trzech sklepów korzystałam. Tutaj akurat są perfumki Gucci, które są już totalnie zużyte. Moje perfumy w ogóle są w nieco innym miejscu, ale pod koniec filmu również wam je pokażę. Perfumy Gucci trzymam, a w zasadzie opakowania od perfum Gucci, dlatego po prostu ładnie wyglądają. <laughs> Serio. A tutaj są bardziej takie wakacyjne rzeczy, między innymi jakieś balsamy, SPF 50, chłodzące mleczko po opalaniu, jakiś pantenol, SPF 20, jakieś maseczki, spray do komarów. Teraz raczej takich rzeczy już nie będę używała, zwłaszcza gdy jest taka pogoda za oknem, czyli no niezbyt ciekawa. Ale mam tu również kosmetyki do włosów, między innymi jakiś taki spray, który sprawia, że nasze włosy są takie błyszczące i pachnące i świeżutkie. Tutaj znowu krem, który wcześniej wam pokazałam, tylko że to już jest wykończona wersja, tamta, którą mam w tej głównej szufladzie, jest nowsza i pogryzione przez Promiego opakowanie olejku, który też właśnie tam mam w nowszej wersji, to już zostały takie resztówki, ale będę starała się to dobić, żeby już do końca to zużyć. To jest jeszcze taka miniaturka tego kremu, wiadomo, lakier do włosów, za często nie jest mi potrzebny, to zawsze warto mieć. No i w zasadzie chyba to tyle. O, a tam z tyłu? A tam z tyłu siedzi Olaf, moi drodzy. Może też niekoniecznie pasuje do obecnej pogody, ale siedzi. Czeka na swoją kolej, czeka na vlogmasy. Dokładnie tak. Tun, tun, tun. Dobra, tutaj mamy szufladę, która jeszcze jest jako tako poukładana. Między innymi są tu rzeczy, których na co dzień nie używam, ale gdzieś tam wiadomo, czasami się przydadzą. Tutaj są na przykład pomadki. Z tej przegródki dosłownie wszystkie, wszystkie pomadki są z kalendarza adwentowego z Nyxa, jak zresztą widać na załączonym obrazku. Poukładałam sobie je do góry nogami, żeby mogła widzieć kolory. Wiadomo, że niektórych pomadek ciężko jest tak zobaczyć kolor właśnie w ten sposób, ale mimo wszystko starałam się to jak najbardziej sobie ułatwić, żeby też dopasować do danego makijażu. Tutaj są jeszcze z W7, też z kalendarza adwentowego, tutaj z Revolution, z Banana Beauty, z Nyxa również. Szczerze patrzę na te pomadki i wydaje mi się, że żadnej z tych pomadek nie kupiłam sama. Właśnie głównie dostałam ze współpracy, czy to z kalendarzy adwentowych, czy to w jakimś prezencie, czy coś takiego. Tutaj są jedyne pomadki, które sama sobie kupiłam. Takie miniaturki na Cocolicie. Stwierdziłam, że to się przyda na jakąś imprezkę, czy coś, jak się pomaluję, to taka mini pomadeczka fajnie się mieści do torebki, nie będzie mi szkoda, jak ją zgubię. I w sumie finalnie i tak wyszło, że mam je już jakiś rok, a i tak używam tylko tej jednej. Jak już mi się faktycznie zdarzy pomalować usta, to jest, tak jak wspomniałam, rzadkością. Ja jeszcze chyba kiedyś sobie kupiłam, to są takie tatuaże do ust, ale wydaje mi się, że one są już nieźle po terminie, także radzę ich chyba nie używać i chyba nie będę testować. O, no i tutaj właśnie są te podkłady, o których wam mówiłam, że dostałam kiedyś ze współpracy i tak się zbierały, zbierały. Tutaj akurat są jakieś bazy pod makijaż, podkłady, kremy BB. Zapalę nam tutaj światło, będzie chyba mimo wszystko lepsza widoczność. Tutaj są z kalendarza adwentowych oczywiście znowu jakieś rozświetlacze, bronzery, inne takie pierdółki, podkłady. Proszę bardzo, proszę bardzo, ile tego jest. Tutaj są różnego rodzaju eyelinery, brązowy, niebieski, fioletowy, czarny, jeszcze jakieś tusze, które nie są przeze mnie na razie używane, czekają na swoją kolej, także no jak widać sporo tego tutaj jest. A z boku są paletki. Takich paletek, które najbardziej mogłabym wam polecić, to zdecydowanie jest ta. To jest jedyna paletka, którą faktycznie regularnie się swego czasu malowałam. Co prawda na chwilę obecną nie jest przeze mnie użytkowana, ale no mimo wszystko kolorki ma bardzo ładne, takie naturalne w moim stylu. Nie są zbyt mocne. Whee!
Ostatnio też ze współpracy dostałam bardzo fajną paletkę. O, w takich też dość naturalnych, beżowych, brązowych kolorkach też całkiem fajnie wygląda. Tutaj na przykład też jest jakaś z Anastazji. No właśnie to są kolory coś w stylu tego, co lubię ja. Chociaż i tak ja uważam, że średnio wyglądam w pomalowanych oczach. Wyglądam trochę, jakby mnie ktoś dosłownie pobił. Dlatego się też na co dzień nie maluję. Ale czasami jak na przykład ktoś mi zrobił makijaż albo coś w tym stylu, to mogę się skusić. Także tak. Tutaj jeszcze z tyłu są dodatkowe paletki. Już nie będę tego wyciągała, ale tam są jakieś brązy, róże, takie bardziej miniaturki mogę tak nazwać to. I w zasadzie z tej szuflady to na tyle. I teraz przechodzimy do tej o jedną niżej. No i tutaj aż tak kolorowo nie jest, bo nie ma aż tutaj wszystkiego tak dobrze posegregowanego, ale tak mniej więcej mogę wam pokazać co i jak, co mi się sprawdza. Balsamy, a w zasadzie takie masełka z The Body Shop, to jest najlepsza rzecz ever. Ja w ogóle bardzo lubię masełka z The Body Shop. Mi się wydaje, że ten sklep głównie właśnie z tych masełek słynie, bo mają je po prostu cudowne. Tutaj są maseczki z Avonu, maseczki z kalendarzy adwentowych. Ja w ogóle jestem w szoku, nie? Zaraz będziemy mieć kolejny rok, kolejny grudzień, a ja dalej jeszcze trzymam rzeczy z kalendarzy adwentowych. Ja jestem ciekawa, czy to się w ogóle nie poprzeterminowywało, ale no zobaczymy. Będę musiała to któregoś dnia po prostu sobie sprawdzić. Ale tu jakieś balsamy, jakieś peelingi, coś ten, tutaj jakieś maseczki do twarzy, jakieś kremiki. Niektóre rzeczy w ogóle są jeszcze kompletnie nieotwarte, także czekają na swoją kolej. Są z Rituals, jakieś balsamiki, kremiki, ogólnie bardzo fajna firma, jeżeli chodzi o produkty do ciała, toniki, serum, kremy, wszelkiego rodzaju dosłownie, do wyboru, do koloru, jakieś spraye, żele, mleczka, miniaturki, masa, jak widać tego jest masa. Jeszcze są takie biżuterie do włosów, żeby na przykład sobie na warkoczyki założyć, czy coś w tym stylu. Jest jeszcze szczotka do czyszczenia mojego aparatu, jeszcze jej co prawda nie rozpakowałam, ale niedługo będę musiała to chyba poczynić. Będę musiała umyć mimo wszystko mój aparat zdejmowany, bo tak to wcześniej go przemywałam tylko wodą. Tu z tyłu są jeszcze jakieś plastry do pięt, no takie mniej niepotrzebne rzeczy na co dzień. No i na samym dole tada! Jest szafka, która nie ma jakby... No właśnie. Szafka z rzeczami do paznokci, do robienia hybryd. Ja, no jak widać, moje paznokcie są teraz w stanie opłakanym. Muszą się troszeczkę zregenerować. Przez dość długi okres czasu je non-stop robiłam i nawet nie miały chwili, żeby sobie tak na spokojnie odpocząć. Dlatego teraz wyglądają jak łyse pałeczki. A tutaj są moje rzeczy do robienia paznokci. Co prawda sama za bardzo nie potrafię robić paznokci, one mi się szybko zdzierają, szybko mi się niszczą. Dlatego też już się nie podejmuję tego wyzwania, ale lakiery jeszcze mam. Podejrzewam, że większość z nich już jest mimo wszystko po terminie. Pewnie już nawet nie da się z nich korzystać, ale mimo wszystko ja tutaj trzymam jakoś. Mam sentyment i szkoda mi ich wywalać. Tutaj idzie w ogóle sporo kabli, ale to też z tego względu, jak idę spać, potrzebuję mieć kable blisko łóżka, żeby móc sobie podładować telefon, tablet, laptop czy cokolwiek. A jak siedzę przy toaletce, to potrzebuję mieć kabla, żeby przede wszystkim podłączyć światełka, a po drugie, jeżeli chcę na przykład użyć suszarki, lokówki lub prostownicy, to też mi się przydaje gniazdko. No a tutaj właśnie są tampony, mam okres, więc no co, no przydają się. Akurat jest lokówka, uwaga, za 40 zł na Allegro, a Robi, jak widać, zarąbiste loczki. I one mi się zazwyczaj trzymają cały dzień, jeszcze potem kolejny dzień, także ekstra super sztos, a no kosztuje grosze dosłownie. No i tutaj mam z Remingtona prostownicę, której już, o Jezu, od x czasu nie używam, bardzo długo. Ja od prostownicy totalnie się odzwyczaiłam, odkąd właśnie dostałam kosmetyki od Maniewskiego z Davre, które przed chwilą też wam właśnie pokazywałam. Tu są jeszcze jakieś moje kable, ale to już nie są za bardzo toaletkowe rzeczy, także też nie będę was tym zanudzać. Mówiłam jeszcze, że pokażę perfumki, także tutaj mam moje główne lustro i tak właśnie wyglądają perfumy. Najwygodniej jest mi się nimi psikać przed wyjściem, dlatego też leżą na tej półeczce bliżej drzwi. Tutaj z Valentino dostałam od Patryka i są po prostu przepiękne, mają taki słodziutki zapach, lekko kwiatowy, ale też zarazem taki kobiecy, więc te mogę wam zdecydowanie polecić. Dalej są perfumki z Calvina, które kupiłam na lotnisku. Ja bardzo często właśnie na lotniskach kupuję perfumy, bo mimo wszystko tam jest znacznie taniej, bez cła często są promocje. Powiem wam, że to jest taki zapach bardziej mojej cioci albo mojej mamy. Jak ja się nimi psikam, to mam wrażenie, że przed chwilą po prostu widziałam się z moją mamą albo z moją ciocią, bo to dosłownie tak pachnie. Są spoko, ale nie są jakieś takie najlepsze, bo jednak jak już perfumy mi się kojarzą z kimś innym, to już to nie są takie, wiecie, typowo moje perfumy. Tutaj jeszcze mam takie, które też kupiłam na lotnisku z Moschino. Nie wiem, czy to się tak czyta, I love Moschino, nie wiem, ale są ładne, takie egzotyczne, lekko takie kwiatowe, kokosowe, coś w tym stylu, ale naprawdę całkiem fajnie pachną. Z Victoria's Secret Bombshell, które w ogóle dostałam kiedyś chyba w gratisie do jakiegoś zestawu, bo robiłam giga zamówienie na Victoria's Secret za praktycznie ponad tysiaka i dostałam to jakby w gratisie, tak bynajmniej pisało na karteczce. A powiem wam, że perfumy, mimo że jak widać nie są za bardzo używane, to jak kilka razy się psiknęłam, to naprawdę są takie niczego sobie, więc spoko. No i oczywiście z tyłu moje ukochane Diory J'adore, przepiękne perfumy, zdecydowanie najbardziej kobiece, są faktycznie drogie, ale myślę, że cena jest warta zakupu, bo są boskie, serio. Jeszcze z tyłu mam jakieś perfumki Kenzo, które kiedyś też używałam, teraz już troszkę się od nich odzwyczaiłam, ale mimo wszystko mój must have to jest właśnie Valentino, J'adore Diora i Gucci Quality Intense, których obecnie tutaj nie ma, ale jak widzieliście na mojej toaletce mam trzy wykończone opakowania właśnie po tych perfumach. Te trzy opakowania perfum, które przed chwilą wam pokazałam, to jest topka, moja topka totalnie. No więc w zasadzie to by było tyle, jeżeli chodzi o filmik o mojej toaletce, całą jej organizację, no to głównie wszystko wam pokazałam. Jeżeli jeszcze chodzi o tą półeczkę tutaj obok toaletki, ona wstępnie miała wisieć na ścianie i miały być na niej porozkładane buty, ale finalnie to wyszło, że w sumie wiecie, buty się szybko brudzą, jak leżą w pokoju, na białej szafce, to też syf, śnieg, błoto i tak dalej i to po prostu wszystko robi dodatkowy bałagan. Mogę wam mniej więcej pokazać, co tutaj leży. Tutaj na górze na przykład są jakieś takie bardziej fancy, można powiedzieć, torebki, które dają mi fajne wspomnienia. Tutaj na przykład z Witkaca, jak kupowałam pasek z Off-White'a, jak byłam w Krakowie, tutaj pudło z Prady, jak byłam w Portugalii, to właśnie w Lizbonie kupiłam sobie torebkę, którą była swoją drogą moją wymarzoną torebką z Guessa, portfel, który dostałam na święta, z Comme des Garçons, buciki, które kupiłam właśnie jak byłam we Francji. To akurat jakieś Yeezy 350, Yeezy 450, Kodak, proszę bardzo. Tada! Miałam jeszcze sporo takich jednorazówek, ale już je powywoływałam. Jak widać, tutaj też jest taki sztuczny bluszcz, który akurat zamówiłam na Shein. Tutaj od razu pod opakowaniami po butach jest taki świecznik, na którym nigdy w życiu nie było świeczki. Roślinka, która jest niestety sztuczna, ale mam nadzieję, że jak będę miała swoje mieszkanko, jak już pojedę na studia, to będę miała dużo roślinek i mam nadzieję, że będę potrafiła o nie dbać i nie będą po prostu sztuczne. Tutaj akurat jest półeczka. Wygląda to trochę wieśniacko, nie oszukujmy się, ale w sumie nie miałam co zrobić z tą półką, a te rzeczy tak leżały na kupie. Stwierdziłam, że je tak ładnie ułożę. Z tyłu najlepsza rzecz, a mianowicie soczyste, chrupiące robaczki. Ups. Tutaj akurat jest płyn micelarny, tak jak wcześniej wspomniałam, tutaj trzymam waciki i patyczki do uszu, dlatego ten płyn zawsze gdzieś tutaj z tyłu się przydaje. Tutaj Psi Patrol, moi drodzy! No a tak serio są to po prostu miniaturki z kalendarzy adwentowych, jakieś kremy, balsamy, które też często na przykład biorę na szybko do torebki, jak potrzebuję jakiegoś balsamu do rąk. Moje scrunchie, jakieś szybkie leki, żeby wziąć, tutaj apaszki, takie bandamki. No i tyle. Easy slidy, a na dole jest też pudełko od jakichś Nike'ów. Tutaj są jakieś pierdoły w tej przegródce, a tutaj po środku jest moja szczoteczka soniczna, tam są jakieś wkłady do niej, ładowarka i tak dalej, także to tutaj trzymam. No i w zasadzie to chyba już tak w 100% byłoby na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Możecie dać w komentarzu znać, jaki byście chcieli kolejny filmik. Swoją drogą też zapraszam na Instagram, bo tam możecie zobaczyć na bieżąco, co się dzieje w moim życiu. Na Instastory wstawiam często też foteczki. Na TikToka też zapraszam, paulinka.kobus, tam też na bieżąco wstawiam właśnie różne filmiki. Tego jest naprawdę dużo. Na pewno się nie zanudzicie, a będziecie mogli być ze mną jeszcze bardziej na bieżąco. Także to tyle. Nie będę się już rozgadywała. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Trochę inny niż ostatnio się pojawiały, ale mimo wszystko liczę na to, że mile go przyjmiecie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Nara, stara! Kocham was. Buziaki! <laughs>
You're no hero, so don't act like it. And please don't treat me like I'm your sidekick. 'Cause I watch TV, I see how life is, and it's not.